Zatrzymany w sobotę w godzinach wieczornych, nadal przebywa w szpitalu. Lekarze wyrazili dzisiaj zgodę na to, aby możliwe było wykonywanie czynności procesowych z jego udziałem i ta czynność już się rozpoczęła. Prokurator przesłuchuje podejrzanego w szpitalu. W tej sprawie prokurator przedstawił Adamowi Cze. dwa zarzuty. Pierwszy zarzut dotyczy dokonanego w dniu 25 stycznia zabójstwa ratownika medycznego Cezarego L. W tej sprawie prokurator przyjął, że podejrzany działał w wyniku motywacji zasługującej na szczególne potępienie. Z ustaleń śledztwa wynika, że podejrzany zadał ratownikowi medycznemu z dużą siłą jeden cios w okolice klatkę piersiową i na skutek odniesionych obrażeń, co Państwo już wiecie, ratownik medyczny zmarł. Jeśli chodzi o drugi czyn, to dotyczy on zachowania podejrzanego podjętego wobec drugiego z ratowników. I w tym zakresie wydaje się istotna informacja, że ratownik medyczny, który wykonuje swoje obowiązki, udziela pomocy osoby, która takiej pomocy wymaga, korzysta z takiej samej ochrony prawnej, jaka przysługuje funkcjonariuszowi publicznemu. W zakresie tego drugiego czynu zatem prokurator przedstawił podejrzanemu Adamowi Cze. Zarzut dokonania czynnej napaści na funkcjonariusza publicznego, ratownika medycznego Mateusza M. Tutaj prokurator przyjął, że podejrzany działał w zamiarze dokonania co najmniej ciężkiego uszczerbku na zdrowiu ratownika. Posługiwał się bowiem dwoma nożami. Jednym z tych noży ugodził ratownika, powodując u niego obrażenia okolicy nadgarstka.
Pani prokurator, co z sekcją zwłok? Czy będzie jeszcze w toku sprawy?
Sekcja zwłok odbywa się w dniu dzisiejszym. Nie wiem, czy ta czynność została już zakończona, ale oczywiście na opinię biegłego patomorfologa będziemy musieli zaczekać.
Co grozi podejrzanemu za te zarzuty?
W tej sprawie tak naprawdę najbardziej poważne zagrożenie karą dotyczy tej zbrodni zabójstwa. Przestępstwo zabójstwa jest zagrożone karą nawet dożywotniego pozbawienia wolności. Z tym, że w tej konkretnej sprawie, z uwagi na to, że prokurator przyjął, że sprawca działał w wyniku motywacji zasługującej na szczególne potępienie, inne jest zagrożenie. Otóż dolna granica kary, którą sąd orzeka, skazując sprawcę takiego przestępstwa, takiej zbrodni, wynosi lat 15.
Czy oskarżony miał wcześniej jakieś zarzuty, bo nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że w mieszkaniu miał mieć kolekcję noży. I wcześniej też pogotowie ratownicze ratunkowe jeździło do niego w asyście policji.
No cóż, w tym zakresie nie mogę potwierdzić takich informacji, natomiast wiemy o tym, że podejrzany był w przeszłości karany, ale za występki związane na przykład z prowadzeniem pojazdu w stanie nietrzeźwości.
A czy możemy coś więcej powiedzieć o okolicznościach, w jakich doszło do tego zdarzenia, jak zaatakował?